Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny temat dzisiaj: tatuaże.
Tak jest, witam was. W sumie o tym już miałem wam bardzo, bardzo dawno temu zrobić w sumie ten film, ale jakoś za każdym razem zapominam, bo już dużo razy widzicie mnie zawsze w bezrękawniku, że mam z lewej i z prawej strony zrobiony tatuaż. U niej w sumie nigdy nie widzieliście, ale ona też ma dwa zrobione, ponieważ ma motyla i ma takiego dużego smoka na całe plecy. Na, przesadzam, na całe plecy, <laughs> a w każdym razie ma na plecach zrobione też dwa. I tutaj zawsze znajdzie się osoba, kiedy ja mówię o czymś, tak jak na przykład w ostatnim filmie o lakierze do paznokci, która myśli, że a, teraz ci dopieczę i a, ty masz trujący tatuaż w sobie w tym założony. Moi drodzy, jak ja robiłem te tatuaże, to ja miałem tak głęboko w czterech literach zdrowe jedzenie, że jak mi ktoś przychodził i tak jak ona, bo ona już wcześniej się bawiła w te sałatki, różne inne dziwne rzeczy, jeszcze nim nie poznawała i mi tam podsuwała jakąś zieleninę pod nos, to co ja ci wtedy mówiłem?
Nie jestem królik.
Tak jest, nie jestem królik, wywalałem to wszystko z tego talerza. Jak miałem talerz, to najpierw musiałem widelcem wszystko wyeksportować dookoła na cały rant, także wszystko co było zielone, to bo tak zostało dookoła <laughs> tego talerza i zjadałem samo mięso i inne rzeczy, które tam były.
I to też był problem, kiedy żyłem razem e, na dom mojej matka w Holandii.
No, ona mnie też zawsze chciała karmić jak królika.
Ale on, te, ja też mówiłam do mojej matki, mama, nie spróbuj, to kiedy on jest gotowy na warzyw, on zbiera sam. I naprawdę on startował bardzo powoli, krok po kroku, albo hapje voor hapje.
Tak. Kęs po kęsie. No ale w każdym razie wtedy nie było jeszcze tylko, żebym nie jadł tego, ale my wtedy stołowaliśmy się też i trzy razy dziennie w różnych restauracjach typu fast food, które są bardzo popularne, na przykład z taką literą M. To był dla nas standard, przecież przerwa w pracy to myśmy mieli, nie wiem, niecałe pięć minut, żeby tam dojechać, to od razu się jechało pełno po tych bułek.
Tak. Również było snacko, snacks tussendoor.
Ta jakieś chipsy, nie chipsy, to my przecież non stop na takim jedzeniu jechaliśmy, dlatego tak wyglądaliśmy, jak wyglądaliśmy, takie dwie buły później się z nas zrobiły, bo to bardzo szybko szło, te kilogramy przylatywały do góry. Dodatkowo wtedy jeszcze byłem praktycznie dzień w dzień nabity jak butla różnymi procentami, ponieważ cały czas się tankowało. My na weekend, będąc tam za granicą, znaczy nie my we dwóch, tylko ja z kolegami, to myśmy kupowali siedem skrzyń piwa po dwadzieścia cztery puszki w środku, jeszcze puszki na dodatek piliśmy. I wyobrażacie sobie, że jak zaczynaliśmy w piątek, to w niedzielę już brakało, jeszcze dobijaliśmy się do tego sklepu, żeby nam następne sprzedali.
Było nas tylko paru. Także o zdrowym jedzeniu i innych rzeczach to nie było nawet jakiegokolwiek pomysłu na ten temat.
Gezonde levensstijl.
Jeszcze no nie było tego stylu życia zdrowego.
Nie.
No. Jeszcze paliłem papierosy, dwie paczki dziennie, minimum, dodatkowo na tym. I wy myślicie, że mnie wtedy interesowało, że ja sobie zrobię tatuaż, że on mi zatruje moje całe zdrowie? Ja to miałem naprawdę głęboko, głęboko gdzieś. Jednak patrząc dzisiaj na to z innego punktu widzenia, nie było to zbyt dobre posunięcie, żeby sobie zrobić tatuaż. Oczywiście są studia, e, takie jedno jest chyba Mandala, kiedyś spotkaliśmy tutaj właśnie e, właścicieli, już dawno temu, gdzieś w Jarosławiu bodajże chyba się mają siedzibę tutaj w Podkarpaciu <laughs> oczywiście, bo Jarosławiu jest więcej. Oni używają i mówili farb wegańskich, także wydaje mi się, że to byłaby już lepsza alternatywa, bo nie wiem, wydaje mi się, że tam chyba nie powinno być już tych metali ciężkich w tym. Jednak ogólnie z tatuażami na przykład kolor czerwony zawiera bardzo dużo rtęci w sobie. Ja mam, czekaj, na tej ręce chyba, albo na tej, nie wiem, teraz nie pamiętam. Na jednej mam z czerwonym kolorem właśnie taką typo, typowego jaguara z czerwonym tribalem. Jaguar jest zwierzęciem szamańskim, co jest bardzo śmieszne, że wtedy nie miałem zielonego pojęcia, jaki los mnie czeka, a już miałem jaguara na ręce. Na drugiej ręce znowu mam wilka w niebieskim tribalu. Wilk również bardzo często towarzyszy szamanom. Także to są właśnie takie dwie rzeczy, które już wtedy sobie zrobiłem i nie miałem zielonego pojęcia. Po prostu mówię, a ten jest super, dawaj, rób mi go. Jeszcze wydałem na dodatek dwieście pięćdziesiąt euro, żeby go zrobić za jeden i za drugi, czyli praktycznie dwa tysiące poszły na nasze, jak to przeliczymy. W błoto. <laughs> Tatuaże mi zostały. Nie mam zamiaru ich też usuwać, ponieważ jest to najgłupsze posunięcie, jakie teraz można zrobić, żeby tatuaż usuwać. Jak on jest zrobiony, to niech on już tam siedzi i go nie ruszamy w tym momencie. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zaczynamy go usuwać, rozbijamy te metale ciężkie, te farby i to wszystko, i to wszystko zaczyna krążyć po naszym organizmie. I wtedy dopiero robi się naprawdę tykająca bomba. Pomimo że to też jest tykająca bomba, bo to tam cały czas siedzi w skórze. Ja na przykład zauważyłem kiedyś coś ciekawego na tym niebieskim, to jest chyba z tej strony mam niebieski, zrobiony. Jak tutaj dostawałem za dużo promieni słońca, to było na samym początku, to on mi puchnął. Cały ten tribal, który był niebieski, po prostu mi puchnął i był spuchnięty, jakby mnie komar tam ugryzł w tym miejscu. Po prostu to słońce jak gdyby próbowało wypalić tą truciznę, o czym wam już mówiłem.
Oparzenia słoneczne. Kiedy jedliśmy wszystko, słońce nas parzyło. Jak zaczęliśmy jeść czysto, słońce przestało nas parzyć, ponieważ słońce lubi wyciągać toksyny z naszego ciała na zewnątrz i je wypalać. I stąd robią się też właśnie oparzenia słoneczne, chociaż tam jeszcze ma dużo do powiedzenia odpowiednie tłuszcze, witamina D trzy jeszcze tam dużo ma do mówienia, ale to tak na marginesie. Dodatkowo robiąc tatuaż, no często możemy też mieć małe problemy, ponieważ może dojść do jakichś zaburzeń układu nerwowego, na przykład spowodowane zbyt dużą ilością metali ciężkich, które się dostaną. Dlatego przemyślcie to, nim będziecie robić, bo ja nie wiem, jakieś myszy się tam biją, to no, myszy się biją, bo już trzecia w nocy ogólnie.
Mysz znowu. <laughs>
<laughs> Ona dopiero co wstała, nie? A ja zaraz pójdę spać, chociaż jak widzicie, to ja jeszcze jestem uuu, cały obudzony, nie? <laughs> Mój świat, mój temat, tatuaże, także bo ten film miałem naprawdę długo robić. I te metale ciężkie mogą tutaj zacząć krążyć nam po całym organizmie i powodować wiele, wiele różnych problemów. To nie jest takie proste, żeby się ich pozbyć. Ciekawostką jest to, że ten tatuaż, który mam czerwony, tutaj w tym czerwonym tribalu, tam jest bardzo dużo rtęci w środku w nim zawarte. Ja robiłem różnego rodzaju oczyszczania z rtęci i tak dalej, ponieważ ja byłem potruty też rtęcią, bo mi się potłukły lampy energooszczędne i tak dalej, skąd później się pojawiły też inne problemy typu nerwica i tak dalej, i tak dalej. Różne dziwne inne neurologiczne jeszcze też problemy miałem. I robiłem właśnie te oczyszczania na te metale ciężkie. Co zauważyłem, że część tego tatuaża po prostu jak gdyby wyblakła totalnie. Ten czerwony kolor po prostu wyparował. Ja wam to pokażę zaraz z bliska, żebyście widzieli. E, po prostu są jak gdyby takie dziury w tym powstały wszystkie i ten kolor został po prostu, nie wiem, no, ewakuował się ze mnie. No, no, ale to na końcu zobaczycie, bo będę musieć kamerę zdjąć ze statywu, także najpierw dokończymy ten film, a na końcu wam wstawię te z tego tatuaża, żebyście widzieli, że po prostu nie gadam farmazonów, tylko rzeczywiście mi ten czerwony kolor poznikał z tego wszystkiego. To jest ta rtęć, która się po prostu usunęła z tej farby e, przez to zdrowe oczyszczanie i tak dalej, i tak dalej. I zastanawiam się, jeżeli ten tryb będę kontynuować dalej jeszcze przez nie wiadomo ile lat mi tam jeszcze zostało, dopóki mnie ktoś nie sprzątnie, <laughs> to ciekawe mnie, ciekawi mnie, ile z tego tatuaża rzeczywiście zostanie mnie jeszcze na starość, z obydwóch w sumie, bo ten niebieski też mi się wydaje, że zaczyna wyblakać, ponieważ one były bardziej, bardziej intensywne, szczególnie, że ten niebieski został jeszcze dość głęboko dziabnięty, bo ten pan tam się troszeczkę postarał, że mocniej przycisnął, jak go robił, żeby ten kolor głębiej wszedł i żeby był bardziej żywy i tak dalej, i tak dalej. E, także no, nie było to też przyjemne, żeby to zrobić. To też e, tym bardziej, że ja byłem człowiekiem, który się bał igieł od samego dzieciństwa zawsze i ten tego, także Gdzieś ktoś do mnie z igłą podchodził, to ryzykował w sumie swoje życie. <laughs> Bo w Holandii jak miałem wypadek wtedy, to chcieli mi właśnie dać na tężca czy coś, no to tam tylko powiedziałem, ja nie lubię igieł, nie? Palec miałem tam rozkwaszony totalnie. Ja mówię, nie lubię igieł, nie? I miałem widocznie taki wyraz twarzy, że ten pan od razu zrezygnował i odłożył to coś z tą igłą i już mi tego nie chciał podać. Chyba wolał nie ryzykować tego wszystkiego, jak widział z tymi łańcuchami obwieszonego całego, obsmarowanego smarem, jeszcze w takiej koszulce, jeszcze wtedy byłem taki bardziej postawniejszy. Nie, że miałem tyle mięśni, bo teraz mam więcej mięśni, ale miałem więcej tłuszczu na sobie, co mnie strasznie poszerzało.
Od błędy z jedzenia.
Także podarował sobie od razu, odłożył do szuflady, już nawet nie dyskutował. <laughs> I w sumie dobrze zrobił. <laughs> Bo wtedy byłem troszeczkę niepoczytalny i mogłaby mu się krzywda stać, czego byśmy nie chcieli.
I to było w Holandii.
<laughs> Także było, było wesoło.
Ale ten Weißkittel w Holandii, oni wiedzą, co to jest takie typikalne grupy, które de motorrijders.
Tak, i ci, co jeżdżą na motorach i tak dalej, no. Zresztą, bo ja miałem już te łańcuchy wtedy na sobie, na karku, nie tylko teraz, że je mam, ja miałem już wtedy. <laughs> Także moi drodzy, pamiętajmy, co robimy z tymi tatuażami, ponieważ są mi też przypadki, że jeżeli go ktoś świeżo zrobił, że doszło naprawdę do całych porażeniów, porażenia nerwów i tak dalej, różne nieciekawe sytuacje mogły wyjść z takiego czegoś. To wszystko zależy, jak my reagujemy. Możemy mieć też uczulenie na jakieś farby. Jak już, to musimy wybierać porządne studia, żeby wiedzieć, skąd ta farba, jaka farba. Ja miałem też jeden przypadek takiego czegoś, że zrobił sobie ktoś na kostce tatuaż z moich znajomych. Totalnie się to rypło, ta cała sprawa. To zaczęło ślimaczeć, zaczęło ropieć. Nie dało się tej rany praktycznie opanować. On dostał jakiegoś uczulenia na ten tusz po prostu, czy atrament, jak tam to zwał, tak zwał. I po prostu, no że tak brzydko to powiem, ale ten tatuaż mu, ten tatuaż mu wygnił z tej kostki. Rzeczywiście. Została jedna wielka blizna, a z tatuażu nie zostało praktycznie nic. Cała ta farba po prostu wygniła, organizm to wyrzucił. Dlatego bądźmy tego świadomi. Jak zrobimy sobie gdzieś na miejscu widocznym i nam się to nie przyjmie i dojdzie do takiej kuriozalnej sytuacji jak tutaj, będziemy mieli ogromną bliznę na całym ciele później, do końca życia. Bo u niego została olbrzymia blizna na tej kostce. To po prostu mu na żywca mu to gniło i uciekała ta farba z tego. No, paskudny widok, no. I niczym nie dało się tego zatrzymać, bo organizm tak długo to wywalał z siebie, aż się tego pozbył.
I to się może każdemu przytrafić. Ja też miałem więcej szczęścia niż rozumu wtedy, bo tak samo mogło i mi się stać. Też mi to mogło wygnić na ręce. Miałbym zamiast tatuaża, miałbym o dwie takie wielkie blizny na rękach, albo ona na plecach. Tylko że ona jeszcze ma tyle tego szczęścia, że robiła jednokolorowy wtedy niebieski sam, typowy, a ja mam kolorowe. Gdzie niebieski sam jest mniej toksyczny niż kolorowy, bo w kolorach siedzi przeważnie najwięcej metali ciężkich i, i to jest właśnie ten problem. A ja chciałem mieć kolorowe, bo byłem głupi <laughs> i po prostu sobie je zrobiłem. Także ja się nie urodziłem już taki super zdrowy i już od niemowlaka mówiłem mamie, nie dawaj mi mięsa, tylko ja jako pierwszy stałem u rzeźnika przed ladą, jeszcze nie miałem powiedzieć parówka, tylko wołałem bycia, bycia, żeby mi dał parówkę. O to mi chodziło. Sam tego nie pamiętam, wiem to z opowieści rodziców, że już tak było. Także ja się taki nie urodziłem. I też mam swoje za uszami, różne inne rzeczy, które stosowałem. Niczego oczywiście w sumie nie żałuję. Są to moje doświadczenia życiowe, które pozbierałem. Dzięki temu mogę się podzielić z innymi moimi doświadczeniami, czego lepiej nie robić, żeby po prostu nie robić tych samych błędów, które już ktoś zrobił, na przykład ja. <laughs> Także z tatuażami jest to temat do przemyślenia. Robimy takie coś na całe życie, bo jak go zrobicie, to już nie daj Boże, nie idźcie go usuwać laserowo, bo wtedy dopiero zrobicie katastrofę w organizmie. Jak już jest zrobiony, to już jest zrobiony i niech on tam po prostu najlepiej siedzi i z dala od niego, nie ruszać go. Oczywiście pytaliście mnie też często D M S O, tatuaże, absolutnie nie. Żadnych D M S O wokół tatuaża, ponieważ wtedy przyspieszacie wchłanianie metali ciężkich, które tam są i będą one się szybciej wchłaniać do organizmu, także tego absolutnie też nie chcemy. Czasami, co jeszcze zauważyłem, może reagować z jakimiś pożywieniami, gdzie jest chemia. I to było ciekawe, też również tatuaż, że też mi potrafił puchnąć. To nawet mi raz i ten czerwony napuchnął. Co zjadłem, to dzisiaj nie wiem. Ale coś było w jakimś produkcie, który jadłem, bo wtedy też był koktajl, to się wszystko jadło. Coś było, co po prostu zareagowało z tym tatuażem. A jak wiemy, dzisiaj pożywienie praktycznie... Tam jest taki koktajl, że chyba nikt nie wie już, jak to może zareagować. Plus jeszcze ta cała medycyna, którą niektórzy łykają, to jest na przykład taka szuflada pełna różnych kolorowych pigułek, wszystkiego do tego, wszystko to jest taki koktajl, że ja się czasami dziwię, że my jeszcze nie wybuchamy na ulicy sami z siebie. A niekiedy ktoś przychodzi i zapyta mnie, czy może sobie wypić herbatę z mniszka i czy może potem wypić herbatę z pokrzywy. I w tym momencie ja się łapię za głowę, mówię: człowieku, a czy ty spojrzałeś na te składy, co ty tam codziennie jesz?
I ty się nie, nie zapytasz, czy możesz to zjeść, co tam w tym składzie jest razem? Czy to ci czasem nie zaszkodzi, ale zapytasz się mnie, czy pokrzywa i mniszek może być razem. <laughs> To dopiero jest ciekawe.
To również jest takie pytanie do myślenia. Kiedy wy macie pytanie, czy mogę to i to, albo to i tamto pomieszane. Najpierw czytajcie składniki o ten produkt, który później leży w wasze talerze. Kiedy wy macie ten doświadczenie, to są wszystko dobre produkty? Od ten moment pytaj nas, bo nikt od nas nie wiemy, jaki e, kruiskombinacji met negatieve verschijnselen.
Jakie substancje po prostu mogą wejść w reakcje krzyżowe, tego nikt nie wie. Czy wy wiecie na przykład, czy w musującej witaminie, które też często kupujemy w takich tych, znaczy my nie, w takich, ale w sklepach widzę, że ludzie to kupują.
Bruistabletten?
No, musujące tabletki, takie, takie długie tuby są w tym. Tam są takie tabletki. Czy wy wiecie, czy ten aspartam, czy askulefan K nie zareaguje wam na przykład, nie wiem, z syropem glukozowo-fruktozowym, który macie na przykład dodany do jakiegoś przetworzonego mięsa, do jakiegoś przetworzonego sera, czy w parówce, czy nie wiadomo gdzie jeszcze, a może zareaguje z czekoladą. Wiecie to? Nie wiecie. Może zareagować. Bo nikt tego nie bada. Nikt nie wie, czy to zareaguje.
Nikt nie bada, ale ten ludzie, którzy jedzą mono, którzy wiedzą doskonale, co to jest mono jedzenia, ja robię jeszcze parę testów, ale każdy czas ja mam tak samo rezultat. Jem tylko jeden produkt, wszystko jest w porządku. Kiedy ja jem e, aż do godziny później i to jest mały kawałek, inny produkt, ja czuję negatywny wpływ na moje ciało. I bo było pytanie, jak to ma te mono jedzenia e, na zdrowie.
No było, było takie, ale to już tutaj nie będziemy mieszać w tym. No po prostu jest wiele różnych plusów i minusów, jak zawsze wszystkiego.
Nie, okej, ale,
My też sto procent mono nie jesteśmy, nie bądźmy śmieszni. Bo też chcemy coś z życia korzystać, a nie ten tego. <laughs> Także to nie jest same mono, to się zdarza raz na jakiś czas, jakiś posiłek na trzy dni czy coś ten tego, ale nie cały czas, no bez przesady.
ale,
<laughs> My tylko wam naświetliliśmy ten temat tej całej diety, a nie znaczy to, że my teraz cały czas mono tutaj jemy.
ale i jemy tylko raz dziennie.
<laughs> No. Dobra, także tyle na dziś. Zobaczycie jeszcze tatuaże, bo jeszcze muszę wam je wstawić, żeby nie było, że zapomniałem, bo prawie zapomniałem. <laughs> Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej.
Do następnego. Pa.
Dobra, tutaj widzicie właśnie niebieski tatuaż, który mam.
Już też dość sporo brakuje w niektórych miejscach. Tego było dużo, dużo więcej wypełnione. Także niestety, ale już troszeczkę tych kolorów poznikało. Miejscami są takie przejaśnienia, takie białawe kropki. To już po prostu znikło. Tutaj ten dół to mi zawsze puchnął. Ta dolna część tutaj tego tribala, także no to właśnie było jakieś uczulenie tutaj na to. E, dlatego no z niebieską farbą nie wiem, czy wszyscy takie macie też doświadczenia, jak ktoś z was ma i też mu coś puchło na niebiesko, to dajcie znać, sam jestem ciekaw tego. A z tej strony macie czerwony tatuaż, o którym mowa. E, czarny jaguar, patrzcie tutaj, próbuję to złapać, ale mi trochę ostrość gubi. E, patrzcie u góry, ile już brakuje tego czerwonego koloru. Po prostu znika. Słabo to nawet widać na tej kamerze, ale no widać coś tam. E, po prostu tutaj wyparowuje. W tym tribalu to było wszystko dużo, dużo bardziej czerwone. E, dużo bardziej było widać ten czerwony kolor. On po prostu miejscami, no po prostu już go nie ma. E, tak jak tutaj, tam mała kreska w tym. Takie to czerwone było. No nie umiem wam pokazać palcem, bo trzymam i kamerę, i mikrofon. I jeszcze muszę tutaj dziwnie stać, żeby sam się sfilmować. Środkowa kreska czerwona. Tam jest taki grubszy punkt w tym czerwony. Takie było wszystko. A teraz jest wszystko po prostu wyblakłe. Ten kolor mi jak gdyby, no niestety, ale znika z tego wszystkiego. Ten język też był dużo bardziej czerwony. Też już nie jest. Spróbuję jeszcze troszkę na odległość. O, na odległość lepiej widać, że troszeczkę brakuje już tych kolorów. Także tak to wygląda. No i mówi się tatuaż na zawsze, a jednak niestety tak do końca nie jest, bo jak widać on jednak wyparowuje, znika i za chwilę może go nie być, kto wie. Dobra, tyle na dziś, trzymajcie się, hej.